Siemaneczko, cześć, witajcie detailingowe świry w kolejnym detailingowym poradniku. Dzisiaj, moi drodzy, zajmujemy się black piano, czyli ozdobne w wysokim czarnym połysku elementy plastikowe. Zewnętrznie mogą one pojawić się na słupkach, gdzieś na tylnym zderzaku, mogą pojawić się chociażby tutaj w grillach i w wykończeniach ostatnio chociażby BMW G20 właśnie tylne zderzaki, bądź też czasami różne takie formy tutaj splitterków, czyli takie dodatkowe, ozdobne formy plastików. Kiedyś chrom, a dzisiaj można powiedzieć taki troszeczkę blackline. Realnie, moi drodzy, będziemy pracować właśnie na tym pojeździe, który mamy tutaj w tym smerfnym kolorze, na tym pięknym Volkswagenie, dlatego że ma on w naprawdę wskazującym stanie black piano, które tutaj widzicie. No realnie nie wygląda ona zbyt, zbyt szczodrze, jak chodzi o chociażby odbicie, dlatego że mamy tutaj dosyć mocne i zmatowienie i sporo rys. Pod palcami również czuć osady. No nie dziwne, dlatego że powierzchnia jest chropowata. Poradzimy sobie korektą lakieru, idziemy dobrać pasty. Realnie przy takiej ilości zarysowań i przy tym, co widzimy tam, jest ich naprawdę sporo. Dodatkowo są głębokie. Sądzę, że rozsądnym będzie wykorzystanie pasty cuttingowej. Nie mówimy tutaj o najmocniejszej paście. Wypróbujemy najpierw możliwości naszego heavy cuta, a potem przejdziemy do pasty finiszowej. Oczywiście dla osób, które rozpoczynają przygodę z detailingiem, które nie do końca mogą jeszcze mieć w pełni wprawne oko, bądź też dla osób, które są hobbystami, warto jest spróbować od pasty finiszowej gradacjami w górę, czyli finish, one step cutting. Możliwe, że właśnie te pierwsze pasty będą dla Was wystarczające, jak chodzi o jakość cięcia i wykończenia i nie będzie miało sensu pnąć się po tej drabinie ścieralności w górę. Tak to, moi drodzy, wygląda. My jednak pozwolimy sobie dzisiaj na więcej. Troszeczkę powalczymy, potniemy i spróbujemy doprowadzić ich do jak najlepszego stanu. Zapraszam zatem do korekty. Widzieliście dramatyczny stan naszych słupków. Teraz przechodzę do zabezpieczenia. Nie chcemy w żaden sposób, aby migrowała nam uszczelka starta gumowa na pad i doprowadziłaby ona ostatecznie w czasie takiej sytuacji do chociażby gorszej jakości wykończenia. A jak mówimy o gorszej jakości wykończenia, to też mówię po prostu o słabym wykończeniu, co realnie przełożyłoby się na nieprofesjonalną korektę lakieru.
W zależności od tego, na jakim poziomie mamy uszczelkę, ta jest wgłębiona. Nie musimy jej konserwować, chyba że obawiamy się jej czyszczenia. W przypadku akurat Heavy Cuta jest to tłusta cuttingowa pasta, która nie ma agresywnych form ściernych na poziomie suchości struktury i można powiedzieć silnych rozpuszczalników, które wgryzają się w uszczelkę, więc tutaj spokojnie możemy sobie odpuścić, tym bardziej, że pracujemy na padzie 80. Więc on będzie mniej więcej podobnej szerokości co sam panel. Mamy już zaaplikowaną pastę, widzicie charakterystyczny kolor czerwonawy, dodatkowo piękny zapach, nie powiem Wam jaki, będziecie mogli sprawdzić, przetestować i dacie mi znać, czy Wam odpowiada. No dobra, owocowy, zdradziłem Wam. Jednocześnie zdecydowanie mocniej zaraz będzie się tutaj unosił nam w powietrzu, będzie jeszcze bardziej eteryczny, kiedy zaczniemy pracować i troszeczkę podgrzejemy ten element. Jak chodzi o plastik, nie starajmy się podgrzewać, dlatego że jest on troszeczkę niewdzięczny względem odprowadzenia tej temperatury i ewentualnego zaskoczenia nas. Co prawda Black Piano nie jest lakierowane w postaci nałożenia powłoki lakierniczej, tylko jest to barwiony plastik w masie i tutaj nie ma większego znaczenia, jak chodzi o ewentualne ryzyko przepalenia. Oczywiście, jeśli podniesiemy zbyt wysoką temperaturę, to również można powiedzieć, będziecie mieli zniszczoną tą zewnętrzną strukturę, ale jeżeli chociaż troszeczkę będziemy uważać, a mimo tego podniesiemy wysoko tą temperaturę roboczą, nie spowodujemy, moi drodzy, uszkodzenia zewnętrznej powierzchni, czyli nie przetrzemy się, bo nie da się przetrzeć. O, tutaj nie wiem, na grubość 0,7-0,8 mm. Moi drodzy, odtłuszczam teraz obydwa elementy, dlatego że z rozmachu nałożyłem od razu na drugi słupek.
Pastę polerską. Używam naszego wipeouta, który ma przyjemny zapach, taki aromatyczną, owocową nutę, woń. Realnie wkrótce dostępny, szybko odparowujący, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny produkt, a właściwie jedyna możliwość realna na odtłuszczenie ostateczne, finalne. Jeżeli chcemy pracować wokół tego znaczka, który mamy tutaj sąd, jak chodzi o tą formę okrągłą, realnie powinniśmy go zabezpieczyć. Moi drodzy, ja polerowałem gdzieś w granicach gdzieś 2-3 cm nad nim, dlatego też i to zabezpieczenie w tym momencie nie było potrzebne, szczególnie jak mówimy o mocno ściernych pastach. I teraz możecie zobaczyć, jak mniej więcej wygląda element z lewej strony po polerowaniu, który posiada drobne zarysowania i je będziemy usuwać pastą finiszową. Dlaczego? Dlatego, że są to drobne zarysowania na poziomie hologramów. A prawa strona jest bardzo mocno sfatygowana, zresztą widać realnie nawet teraz, patrząc na moje odbicie, jest dużo bardziej mętne z prawej strony, brakuje tego kolorytu, tej pełności. O, zobaczcie, jak ja się odbijam z prawej strony, a jak odbijam się z lewej strony. Mam nadzieję, że jest dla Was to dostrzegalne. Tu mamy pełny czarny kolor, a tu jest delikatny odcień szarości. Tak jak zobaczycie, realnie lewa strona względem prawej odcień szarości. Przekazuję naszą kamerkę i przechodzę, moi drodzy, do pasty finiszowej. Mięciutki pad. Jak chodzi o odtłuszczanie, nie robiłem oczywiście tego na nagrzanym plastiku. Poczekałem, aż element będzie chłodny. Jednocześnie realnie na korekcie również nie zauważyłem, aby jakoś zbytnie przegrzanie tutaj nastąpiło. Teraz pasta finiszowa. Też niewielkie obroty. Bardzo mięciutki pad, naprawdę ultra delikatny, dlatego że black piano samo w sobie zazwyczaj taką delikatną strukturą jest, jak chodzi właśnie o usunięcie hologramu.
A więc, moi drodzy, mamy już otłuszczone obydwa elementy. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, troszeczkę przesadziłem. Prawa strona dramatyczna, lewa strona naprawdę, naprawdę przyjemna. Czyli tutaj między cuttingiem a finishem realnie dużo się nie zmieniło, więc wykończyliśmy tak naprawdę troszeczkę bardziej tą powierzchnię, jeszcze bardziej podbiliśmy połysk i usunęliśmy te drobne zarysowania w postaci hologramu, który i tak nie był tutaj agresywny. Co jest tutaj najważniejsze, jak chodzi o korektę, moi drodzy, względem finiszu naprawdę praktycznie niewyczuwalny docisk, minimalny albo jego brak w zależności od ciężkości od ciężaru waszej dłoni, ręki, tak, tego jak to odczuwacie, ale zwróćcie na to uwagę. Dodatkowo najniższe możliwe obroty, delikatny pad, czy to będzie waflowy, czy to będzie gładki, taki jak my używamy. Nie ma tutaj realnego już ogromnego przełożenia, naprawdę dobre również nawilżenie tego pada, jak chodzi o ilość pasty finiszowej. No i potem bardzo delikatnie dotarcie, dlatego że Black Piano kojarzy się wszystkim z ciężką pracą, jak chodzi o usunięcie zarysowań i dobrą jakość wykończenia, ze względu na bardzo delikatny materiał, więc jeżeli chcemy potem to zabezpieczyć, oczywiście możemy nałożyć wosk, ale realną, lepszą formą, oprócz samych już niedetailingowych podejść, czyli bardziej car wrappingu, czyli PPF-ów, nakładanie ceramiki jak najbardziej na takie elementy. Jest to twardy plastik, spokojnie możecie atakować. Jeżeli chcielibyście użyć ceramiki naszej, polecam tutaj akurat wersję Swag Ceramic One. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek będzie przydatny w Waszym własnym autodetailingu, że teraz poradzicie sobie z łatwością z Waszym Piano Black i sprawdźcie inne nasze materiały. Wciśnijcie łapkę, subskrypcję i zostawcie, napiszcie komentarz. Mamy również dla Was ciekawe materiały na innych naszych social mediach, więc warto sprawdzić Facebook, Instagram i oczywiście sklep Swag Detailing Shop, gdzie mamy ceramikę, pasty, wszystkie produkty naszej produkcji, inne akcesoria, jak i oczywiście kosmetyki, pełną gamę kosmetyków, która stale jest rozwijana. Tymczasem dzięki za oglądanie Detailingowe Świry, siemaneczko, cześć i do kolejnych odcinków. Na razie!
Go.